O, Spajku, siema, jako pierwszy wbiłeś. Koks. Później robię u ciebie, co nie? Tak po... Chyba nawet na lekcji sobie zrobię, bo ta pani ma wywalone iks de. Czekaj, ja ci nawet powiem, o której zrobię. Ten live będzie do ósmej czterdzieści. A u ciebie?
Już ci mówię. Ładuj się, synek. Dziewiąta czterdzieści. Dobra. Kupiłem przypadkowo wspieranie u Szymona za pięć złotych. Ale on, znaczy, czy on dobry entuzjazm ma z tego? Siema Fixu. O, witam, witam osoby, które nie śpią. Nightbot działa, dobrze. Nightbot czuwa. A, przypnij, bo ty nie możesz, co nie? Ja zadanie domowe odrabiam, iks de. No, właśnie widzę, fajnie odrabiasz, co nie? Też chcę tak po- pokczampowo zrobić. Od której do której u mnie? Mm. Od dziewiątej czterdzieści. No ja śpię, a to nagle ta. <laughs> Od której? Od dziewiątej czterdzieści do dziesiątej czterdzieści? Albo jak będzie mi się chciało, to jeszcze na lekcji będę streamował. <laughs> Bo ta, bo ta pani ma dwa I Q. Ogólnie mogłem nawet live'a odpalić już szósta trzydzieści, a nie. Znaczy ogólnie mogłem już... Nie, nie wie jak włączyć Teamsy. Nie no. Wie jak włączyć Teamsy, ale nie wie jak ogarnąć internet. Ale wie pani, że jak sz-, pani kliknie Alt F cztery, to szybciej działa? <laughs> No my tak dwa dni temu gościa w Fortnite trollowaliśmy. A ja ogólnie wejdę w Fortnite i sprawdzę, czy mi te customy działają, bo jak nie, to serio nie mogę. O, witam Bożo. Witam Gidę. Gida, napisz hasełko, może pierwszy raz wygrasz. O, czekajcie, ty. Ekran wam zakryłem. Przypadkiem. O siódmej trzydzieści wstaję, jem. Jem, myję zęby, idę się na łóżko, ubieram się i jestem na lekcji. Możemy zrobić, że każdy gra jedną grę solo. Ale czekaj.
O, siema Windows. Nie no, najpierw przejdziemy eliminację, wiesz jak? W sensie, że nie custom, wiem. Dasz moda, Maxo. Nie, nie kojarzę. Nie kojarzę ciebie, <laughs> więc X D. O siódmej godzinie. Gościu, wiesz, że Lazar Bim, gościu, który ma szesnaście milionów subów, ma dwadzieścia cztery tysiące godzin? Które miejsce i kill. Tylko każdy odpala solo w lobby. Ale jak ja mam sprawdzić, ile, ile on zrobił fragów i w ogóle? Powiadomienie mi nie przyszło. Czemu P S C jest od... od pięciu? P S C jest od pięciu, wiesz czemu? Bo Tipo ma problemy. Tipo ma, ma problemy i to jest... I, on, i oni nie wiem czemu tak pod, pod, podwyższyli. I co, grid banner? Patrz, na, napisałem nawet tobie na mesku, że jeden błąd zrobiłeś. Ale ogólnie tak, spoko. Że nawet spoko wygląda. Oś, o, Szymon Jednorożec, naprawili ci... Nie do wszystkich przyszło. Kurna, ty, ale to jest pierwszy stream. Rozumiem trzeci, jakbym, jakbym jed, jedną trzeciego, co nie? Kurna, u Wafelka byłoby już ponad dziesięć tysięcy. <laughs> Ale tak nie da się pe-, da się. Da się, co ty gadasz? Nie wiem, czy ty gadasz. Da się. No na, na Tipli nie da się. Bardziej w prawo by było na środku i by nie było widać tego po bokach. No jak ja w to wchodzę, to wpisuję w wiadomo. Ale ty w Tipli, co nie? Ty w Tipli, co nie? A na Tipo... Czekaj. Patrz, dwadzieścia godzin temu gościu wyjebał się w P S C. pięć P L N-ów. Gida. Wpisz, wpisz wszystko po kolei kod. Na pewno. O, kolorystyka jest pod jak ty. <laughs> No widzę właśnie. No właśnie dlatego mówię ci, że na, na Tipli patrzyłem, co nie? Ja jeszcze ogarnę tip for stream. No właśnie, ja nie wiem. Ja właśnie chyba...
Ustawienia płatności. Jak chcę zmienić na jedną złotówkę, to automatycznie mi zmienia na pięć. Na jeden złoty chcę. I sprawdźmy płatności, ustawienia płatności. No i patrz. Dalej jest pięć złotych. <coughs> Ta, ti, no to weź. Ej, w sumie gida. Bo to może się bardzo dobrze przyjąć. Na, nagraj. Nagraj jak ogarnąć tip, tip stream. Może ci się nawet bardziej ogarnąć niż ten eksperyment. Dobra. Mówię ci, gida, z dobrym montażem jak się ogarnie, to, to może być. Może być coś z tego. Kuba Warda, dodał do losowania? Hasełka nie napisałeś. Windows. Ale YouTube ma problemy, no. Zasrany. Tutaj wam z tym awatarem daję, co nie? Daję wam z tym awatarem. I tutaj też widzicie ten. I tutaj też. Wejdę w twój kanał. No i tutaj już jest... O, patrzcie, no widzisz. Ej, wytyfy, mam dalej stary. Moja kurna też właśnie. Dobra, wbijamy do Windows. O, no. Ja wspomogę z tego. No. I jest P O G. Wszystkie kaczki piszą elo.
Nac. Patrzyłem na typy, gdy próbuję coś tą wrotką, na co kręci być z teamową idiotką, na co to wisisz na pętli, na co to jest głupia suka, a ten ci w YouTubie szuka. Ale to jest takie dobre, jak ja to uwielbiam. Dosłownie. Czoro, Czoro to lamus niby N B A ledwo robi wsad, ale ponoć wtedy jest mu lżej. Pajac Teamu X. A, wszystkie siedem A, wszystkie siedem wypożyczone. Team X to beczka, odbita piłeczka. Każda z nich to suka, każda z nich cipeczka. Ej. No. Kuba Warda, wiesz, że sub tylko z dzwonem, jak nie masz z dzwonem, to masz wpierdziel. Ja nie będę się powtarzać jak kombajn na polu. E, tu są lepsze zasięgi niż na Spajku i bez kitu. To zobaczymy. Jest osiem osób, cztery łapeczki. Kto mi tu kurwa siedzi bez łapeczki? Przyznać się. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć osób, cztery łapeczki. Kto chce wpierdol? Wbij do mnie fajny content? Sławko, nie wiem. Ja śpię. No już kurna dziewięć się. Chory jesteś? Wafelek, no racja jak na live, ale akurat w odcinkach ja mam. No bo ja nie robię żadnych odcinków. Ja już zostawiłem, no i koks. Czokomoko, elo. Dobra, piszcie szybko elo, kto się nie zapisał. To nie ja. Fan wafelka, o. Jak ja przed chwilą spałem. On spał, stary spał. O, i fanka wafelka przyszła. Wcale to nie... Siemanko Michałek iks de. Wcale to nie mulciaki, haha, no. Wcale nie. O. I przyszedł sam w własnej osobie.
Ej, kumacie to, że wczoraj Quelly robił live'a grafiki za darmo? Gościu, który ma jedną... <laughs> O, on po dziewięciu minutach zakończył live'a chyba, bo się wkurzył na zasięgi. A jak on ma downa? On ma siedemdziesiąt jeden subów, to z czego on się spodziewa? Nie wiem, pięćdziesięciu osób? Chciałem lajki dobić dziesięć za nich. A. Ale zawsze zasięgi zwiększysz. Patrzcie, idziemy tak. Promowanie kanałów. No i co to jest za gówno przede mną? YouTube. Co? On to ukradł pewnie i dodał tylko napis beznadziejny. No patrzcie, no. Ta, takie chuchro jest przede mną. YouTube. O, siema, w, koń w końcu jest stream. Jak to w końcu? Zostaw łapę, a nie mi tu. A no co, no taka prawda, no co? Ja nie obrażam pani Gida. Innych twórców. Ale dobra, do innych twórców nic nie mam, ale patrz, kurna. YouTube jest obsrany. Naprawdę, kurna, ma, ma problemy psychiczne. A niech i sobie ucina zasięgi. Za to, że robię ten content. Weźcie, dajcie mu suba, no a nie. No. Dobra, to co, kończymy? Ja się świetnie zbawiłem. Bo widzę, że my już subów nie wbijamy. Co się śmieje jeden z drugi? Pamiętam, że na YouTube było inaczej więcej. Było wyświetleń, na przykład jak miałeś jeden ka łapek w górę, to było już tak z dziesięć ka wyświetleń. Ej, co by się stało, gdyby przez to nagrywać na YouTube? Naprawdę byłby koniec świata. <laughs> Nie no, to jest najgorsze. Wafelkowi YouTube nie usuwał zasięgów za content, to by miał po, ty po tysiąc wyświetlenia.
Dobra, ja wam powiem tak. siedemnasta dwadzieścia. Albo nie, siedemnasta osiemnaście. A mogę zagrać z tobą? W co? W co, Boniewski? Please, daj mi promo, bo za tydzień mam ur i chcę dobić. E, musisz dać suba z dzwonem i łapeczkę? Idę pobrać Epic. Dobra, najpierw Epic, potem Fortnite. Wiesz, ile to ci będzie ściągać? Gościu, Fortnite'a będziesz ściągał połowę dnia. Boniewski patrzył. No. Widzę, ale masz już ponad osiem. Wiesz, kto jest pustakiem. Dobra, byczki. Ostatnia minuta. Ostatnia minuta. I wy bardzo dobrze wiecie, o co chodzi. U mnie się ładują. Ale co jest Fortnite, czy co? Dobra. To ja po prostu kończymy promowanie. Tak o, tak trzy M B na... No kończymy promowanie. Ja wam dziękuję za lejwika. Boniewski, zapisz sobie to nie wiem gdzieś. Mój nick w Fortnite masz. A ja kończę. Na razie. Cześć.